Widok rozbitych w wypadkach pojazdów daje do myślenia. To naoczni, choć niemi świadkowie potęgi praw fizyki, w myśl których zderzenie rozpędzonych mas wyzwala tak ogromne siły, że stal konstrukcyjna odkształca się jak plastelina w rękach dziecka. Jakie szanse wobec tej niszczycielskiej potęgi ma kruche jak szkło ludzkie ciało?
Janek, nasz kolega, egzaminator z opolskiego WORD-u, wyjeżdża jak co dzień w zasadzie na rowerze, tą samą trasą. Robi to, co kocha, to, co, to, co lubi doskonale, potrafi jeździć na tym rowerze, zna doskonale przepisy ruchu drogowego, więc robi wszystko, co wie, wie jak to robić najlepiej. Tą samą drogą nadjeżdża samochód. Kierowca tegoż pojazdu niestety nierozważnie się zachowuje, na chwilę odrywa wzrok od drogi, nie patrzy na drogę. Rozgląda się po pojeździe, zajmuje go ktoś lub coś w pojeździe, najeżdża na, na Janka. Niestety obrażenia wewnętrzne powodują, że w kontakcie z pojazdem Janek nie ma żadnych szans. Niestety to był jego ostatni wyjazd na rowerze.
Rowerzyści należą do grupy tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego, w której są też piesi. Kierowca otoczony karoserią pojazdu może się czuć w miarę bezpiecznie. Natomiast rowerzysta czy pieszy są całkowicie bezbronni. I wcale nie trzeba większych prędkości, aby spotkanie człowieka z maszyną zakończyło się tragicznie dla ludzkiego życia.
To także te sytuacje, które wydarzają się również w terenie zabudowanym, nie tylko tam, gdzie mamy do czynienia z dużymi prędkościami, ale także bardzo blisko nas. Często w tych miejscach, po których sami chodzimy, to są przejścia dla pieszych.
Krwawa ofiara na pasach składana jest przez cały rok niemal codziennie, a odpowiedzialność za taki stan rzeczy ponoszą i kierowcy, i piesi. Szanujcie więc przepisy kodeksu drogowego nie tylko z obawy przed karą, bo chyba nikt nie chce mieć wyrytego na nagrobku napisu: tu leży ten, co miał pierwszeństwo.